Weź na drogę. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Z Księgi Psalmów. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Ten psalm to modlitwa pełna ufności. Nie mówi, że życie będzie łatwe, nie obiecuje braku cierpienia, ale gwarantuje obecność pasterza, tego, który zna drogę, troszczy się, chroni, prowadzi. Owca nie wie zbyt wiele, nie zna mapy, nie wszystko rozumie. Owca ufa pasterzowi. I właśnie taka ma być nasza wiara, nie oparta na pełnym zrozumieniu, ale na pełnym zawierzeniu. Pewna starsza kobieta codziennie powtarzała ten psalm, zwłaszcza wers: choćbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę. Powtarzała to zarówno w szpitalu, jak i w żałobie, w codziennym zmęczeniu. I ta świadomość, że jest owieczką, bardzo pomagała jej w życiu, bo wiedziała, że pasterz nie opuszcza, nawet w niebezpieczeństwie czy ciemności, a nawet wtedy troszczy się w szczególny sposób. Jeśli On jest z tobą, to nawet gdy brakuje ci sił, pieniędzy, planów, nie brak ci niczego, co naprawdę ważne.